Linki dają stałe napięcie mięśniowe, pełne napięcie mięśniowe, ciągłe napięcie mięśniowe.
Mnie tu nie filozuj!
Skąd wy to wytrzasnęliście? Nie ma czegoś takiego i to są wymyślone zwroty, które wprowadzają w błąd.
Gdzie ruch ekscentryczny i koncentryczny odbywa się w ciągłym napięciu mięśniowym.
Utrzymanie napięcia mięśniowego podczas całego toru ruchu.
I pracujesz w pełnym napięciu mięśniowym.
Napięcie, owszem, może być mechaniczne, jest ono wytwarzane w odpowiedzi na siłę generowaną przez mięsień na skutek pracy. Później odpowiednio wysokie doznane napięcie mechaniczne i oczywiście w odpowiedniej ilości przekłada się na dalsze procesy odpowiedzialne bezpośrednio za budowę masy mięśniowej. Dobra, nie będę Cię zanudzał teoriami. Mięsień w każdym centymetrze ruchu generuje inną wartość siły, więc to rzekome, wymyślone napięcie nie będzie nigdy jakieś stałe. No chyba że, o teraz, jak Adrian, napnie bicepsy i utrzyma je w jednej niezmiennej pozycji. To owszem, generowana siła jest stała, ale nie występuje coś takiego jak stałe napięcie. Więc ćwicząc na lince versus na hantlach masz nieco inaczej działające siły zewnętrzne w danych momentach ruchu, ale nie jakieś napięcia, a tym bardziej stałe, pełne napięcia. Nie wprowadzajmy w błąd i nie ma sensu tworzyć dziwnych teorii brzmiących dla laika, jakbyś sięgnął, nie wiem, wyżyn elokwencji i posiadł tajemną wiedzę bogów. Ja mogę ci rozpisać plan bez mitycznych stałych napięć, ale z realną pracą i to targetowaną tam, gdzie chcesz. Nie ma stałego napięcia. I pełnego, i ciągłego, i nie powielamy głupot.